Jest to tak, że tak jak wspomniałam, moi rodzice byli aktorami. Ja chciałam być aktorką właściwie od dziecka, chociaż mój ojciec jako młody człowiek, o czym państwo pewnie <clears throat> nie wiecie, ale wasi dziadkowie pewnie by wiedzieli, był znakomitym sportowcem, przede wszystkim piłkarzem i ŁKS-u Łódzkiego i Polonii Warszawa, kiedy te kluby były na szczycie tabeli. Wtedy Polonia zdobyła akurat i Mistrza Polski i Puchar Polski, kiedy ojciec grał. Potem był w teatrze już aktorem i jeszcze piłkarzem. I raz się spóźnił na przedstawienie i dyrektor go wezwał, powiedział: panie Łącz, albo piłka, albo teatr. No i oczywiście był już w takim wieku, że wybrał teatr. Był reprezentantem Polski na środku ataku, bardzo bramkostrzelnym. Także kibice go uwielbiali, bo był fajny i wesoły w dodatku. Także tak dużo bramek strzelał, że go na rękach często z boiska znosili. I pamiętają ci najstarsi kibice do dziś Makusia Łącza. Fajny był. Pisali o nim, że miał prawą nogę, lewą nogę, główkę i kif. Także <laughs> wszystko, co piłkarz mieć powinien, więc ja jako dziewczynka to myślałam, że gdybym była chłopcem, to na pewno bym była piłkarzem. I kochałam się we Włodku Lubańskim całe dzieciństwo. No ale jednak poważnie mówiąc, aktorką chciałam być zawsze. No i męża miałam aktora, Krzysztofa Chamca, no i rodzina mojego męża, jego matka też bardzo się taki prowadziła, chociaż była pisarką, to prowadziła amatorski teatr, bardzo się teatrem.